Żeby zrobić łopatkę, tnę kilogramowy kawałek mięsa na paski. Istotnym jest, żeby przecinać w poprzek włókien. Następnie przygotowuję marynatę. Do miski wlewam trochę oleju, mielę pieprz, sól i dodaję oregano. Wszystko mieszam i wkładam mięso. Ponownie mieszam. Drobno kroję ząbek czosnku i dodaję do mięsa. Dorzucam liść laurowy oraz dwa ziela angielskie. Wszystko mieszam. Na patelni rozgrzewam pół łyżki smalcu i wrzucam łopatkę. Mięso smażę pod przykryciem. Po chwili dodaję cebulę pokrojoną w piórka. Mieszam i przykrywam. Gdy płyn spod mięsa wyparuje, podlewam bulionem. Duszę pod przykryciem. Kiedy bulion odparuje, a mięso się zarumieni, dolewam pół szklanki gorącej wody i duszę. Kiedy moje mięso jest gotowe, ma idealny własny sos. Łopatkę podaję z ziemniakami, marchewką i ogórkiem małosolnym. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oglądania innych filmów.